Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kolejny book tag, czyli Girl Power stworzony przez cudowną pannę Sasnę. Do tego tagu nominowałam Nikola doktor Book, której dziękuję bardzo za nominację. Ten tag składa się z dziesięciu inspirujących kobiet, do których musimy dopasować swoje ulubione bohaterki książkowe. Od razu zaznaczam, że nie mogłam znaleźć bohaterek do dwóch kategorii, no ale przekonacie się sami, o jakie kategorie mi chodzi. Pierwszą kobietą jest Maria Curie Skłodowska, czyli Twoja ulubiona mądra bohaterka. Mądrość w książkach będzie mi się zawsze kojarzyła z Hermioną Granger z Harry'ego Pottera. Myślę, że jest dość dużo mądrych bohaterek, ale zawsze na pierwszym miejscu będzie u mnie stała Hermiona. W tych filmach i w książkach również podobało mi się to u niej, że ona miała zawsze rozwiązanie na każdą zagadkę, każdą niewiadomą. Naprawdę Hermiona jest fantastyczną kobietą. Właśnie ona zasługuje na to, żeby znaleźć się w tym tagu. Druga kobieta to Rosa Parks, czyli Twoja ulubiona, odważna bohaterka. Tutaj nie sposób nie wspomnieć o Hanie z Białej Chryzantemy, nastolatce, która uchroniła swoją młodszą siostrę przed niewolnictwem. Była do tego stopnia odważna, że postanowiła dać siebie zamiast młodszej siostry. Została wywieziona przez japońskich żołnierzy do Mandżurii i tam właśnie stała się pocieszycielką, czyli niewolnicą seksualną. No, jak dla nastolatki i w takich okolicznościach był to naprawdę akt wielkiej odwagi i zasługuje na to, żeby znaleźć się właśnie w tej mojej ulubionej, odważnej bohaterce. Trzecią kobietą jest Amelia Earhart, czyli Twoja ulubiona, inspirująca bohaterka książkowa. Tutaj chciałabym wspomnieć o Pammy z serii Pielęgniarki Nadine Dorries. Mamy tam rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty i ogromną hierarchię w, w szpitalu Saint Angelus. Ona jest pielęgniarką, a lekarze są zdecydowanie wyżej niż ona i praktycznie pielęgniarki tam nie mają swojego zdania. One nie powinny się odzywać, tylko wykonywać polecenia lekarzy. lekarzy. Niemniej jednak ona w pewnym momencie swojej ścieżki zawodowej spotkała się z tym, że maleńki chłopiec od razu po urodzeniu nie dostał od lekarzy szansy na życie i ona się temu sprzeciwiła. Ona chciała odprawić mu jakby pogrzeb, chciała mu nadać imię. I właśnie ona zainspirowała swoje koleżanki i bohaterki właśnie tej serii do tego, żeby nie bały się sprzeciwiać lekarzom, żeby nie bały się mieć swojego zdania. Ogólnie ta seria jest naprawdę cudowna, fantastyczna i musiałam tutaj w tym tagu zawrzeć właśnie Pammy i nie sposób mi nie wspomnieć właśnie było o tej serii. Czwartymi kobietami są siostry Bronte, czyli najlepsze przyjacielskie siostrzane relacje. Przeczytałam tą kategorię i od razu przed oczami miałam małe kobietki i cztery siostry, czyli Meg, Beth, Amy i Jo. Jezu, te kobietki są tak urocze, każda z nich jest inna, ale one mogłyby oddać życie za, za siebie nawzajem.
Kocham małe kobietki całym sercem, dobre żony jeszcze przede mną, mam nadzieję, że po nie kiedyś sięgnę. Byłam również na filmie i widać tą miłość siostrzaną i one są zarówno siostrami, jak i przyjaciółkami. No coś niesamowitego, naprawdę. One... No cudowne kobietki, cudowne. Teraz zbliżamy się do dwóch kategorii, do których nie umiem przyporządkować swoich ulubionych bohaterek. Pierwsza kategoria to Elżbieta Pierwsza, twoja ulubiona władcza bohaterka. No niestety żadna kobieta z książek nie przychodzi mi na myśl. Może też dlatego, że nie czytałam takich książek, gdzie kobieta była władcza i bezwzględna. Pewnie takie książki jeszcze za mną, więc tą kategorię muszę pozostawić pustą. Szóstą kobietą jest Grace, czyli twoja ulubiona bohaterka żądna przygód. Szczerze mówiąc, nie mam tutaj właśnie takiej bohaterki. Mogłabym wspomnieć o Ani z Zielonego Wzgórza, ale nie czytałam jeszcze tak książek jak na przykład Nikola czy inni ludzie, którzy właśnie idą za Nikolą i czytają Anię z Zielonego Wzgórza. Tak, ta dziewczynka była żądna przygód, ale ja jeszcze nie zagłębiałam się w przygody Ani do tego stopnia, żebym mogła nazwać ją swoją ulubioną bohaterką żądną przygód. Siódmą kobietą jest Jane, czyli twoja ulubiona bohaterka, która żyje w zgodzie z naturą. No nie sposób tutaj nie wspomnieć o Maresi i w ogóle o całej serii kronik Czerwonego Klasztoru, gdzie natura miała bardzo decydującą rolę w ogóle w wydarzeniach, które miały miejsce w klasztorze. Czy chodzi to w ogóle o Maresi, czy o Naondel, czy listy Maresi. Tam czytając mamy wrażenie, że bohaterki żyją w zgodzie z naturą i ta natura odgrywa ważną rolę właśnie w życiu bohaterek. Mamy na przykład taniec księżycowy, mamy różne rytuały związane właśnie z naturą. Mamy tam takie wydarzenia, gdzie natura no, odgrywa wo, wielką rolę i gdzie natura, mam wrażenie, pomaga wręcz tym bohaterkom. No nie mogę Wam powiedzieć, o co mi chodzi w ogóle, bo mogłabym Wam zaspoilerować, chociaż myślę, że ci, co mnie oglądają, to Maresi już mają za sobą za sprawą Karoliny. Ja zachęcam Was z całego serca do sięgnięcia po te kroniki Czerwonego Klasztoru. Naprawdę te książki są bardzo inspirujące i pokazujące ten feminizm, ale nie feminazizm, broń Boże. Nie, nie o to tam chodzi, myślę. No nie mogłam tutaj nie wspomnieć o Maresi, jeśli właśnie chodzi o życie w zgodzie z naturą. Ósmą kobietą jest Frida Kahlo, czyli twoja ulubiona bohaterka, która jest artystką. Ja muszę tutaj wspomnieć, no muszę, muszę, muszę wspomnieć o Evelyn Hugo. Uwielbiam tą bohaterkę całym sercem. W ogóle ta książka jest tak niesamowita. Jest jedną z moich ulubionych książek i jeśli ktoś zapyta się mnie, jaką książkę przeczytać, to zawsze będę mówiła właśnie o tej książce. Evelyn Hugo jest aktorką Hollywood.
Jest jedną z najlepszych aktorek, bardzo rozchwytywaną, ale jest ona tak silna, zdeterminowana. Ona zna swoje ciało i nim manewruje do tego stopnia, że wie, kiedy je wykorzystać, żeby zdobyć to, co chce. Ona kocha swoich bliskich, mimo że nie pokazuje tego tak na każdym kroku, ale ona o swoich bliskich mówi bardzo dobrze i w ogóle o tych mężach swoich, z którymi przyszło jej żyć. Ona jest tak ciepłą kobietą i tak bardzo bym chciała, żeby ona rzeczywiście żyła i żebym mogła z nią pójść na kawę, porozmawiać, zrobić sobie wspólne zdjęcie. I w ogóle chciałabym oglądać te filmy, o których Taylor Jenkins tam pisze. No niestety jest to fikcja literacka. No ja jestem pełna podziwu dla autorki, że stworzyła w ogóle taki świat i bardzo chciałam, żeby w tym tagu ta Evelyn tutaj została przeze mnie wspomniana. I dobrze, że mogłam o niej wspomnieć w tej kategorii, czyli o mojej ulubionej bohaterce, która jest artystką. Dziewiątą kobietą jest Nancy Wake, tak się chyba czyta, czyli twoja bo- ulubiona bohaterka, która Cię zaskoczyła. Ja tutaj muszę wspomnieć o książce Siedem niedoskonałych reguł Elviry Carr. Jest to dwudziestoośmioletnia kobieta, która ma autyzm. I ona była uzależniona od swojej matki, ona zawsze jej we wszystkim pomagała. Pewnego dnia ta jej mama umiera i ta kobieta zostaje sama ze sobą, zostaje sama z tym swoim wręcz takim no nierealnym światem, gdzie no jej świat rządzi się swoimi prawami i często ludzie wykorzystują jej naiwność, jej chorobę. I zaskoczyło mnie to, że przez dwadzieścia osiem lat ona była uzależniona od swojej mamy i po jej śmierci ona sobie świetnie w tym świecie naszym radzi. I naprawdę to mnie mocno zaskoczyło, bo mamy wrażenie, że ludzie chorzy sobie nie poradzą, kiedy już nie mają kogoś przy sobie. No tutaj Elvira Carr jest przykładem na to, że nie można w ludzi wątpić, jeśli chodzi o autyzm czy o takie różne schorzenia, jeśli tak to mogę nazwać. Także no, Elvira Carr mnie bardzo, bardzo mocno zaskoczyła. Dziesiątą i ostatnią kobietą jest Virginia Woolf, czyli twoja ulubiona pisarka. Muszę tutaj zaznaczyć, że ja nie czytałam kilku książek jednej autorki. Nie wiem, czy ja mam ulubioną pisarkę, ale myślę, że taką autorką jest i będzie Taylor Jenkins, czyli autorka Siedmiu mężów Evelyn Hugo. W tym roku wydawnictwo Czwarta Strona wyda Daisy Jones and the Six. Dużo ludzi na Instagramie czytało tą książkę w oryginale i mocno im się podobała, tak samo jak Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Więc myślę, że i mnie ta książka przypadnie do gustu, bo pióro tej autorki jest genialne. Ona genialnie kreuje ten świat, kreuje bohaterów i bardzo mi się to podoba. I mam nadzieję, że Na Siedmiu Mężów Evelyn Hugo i na Daisy Jones and the Six się po prostu nie skończy i ta autorka będzie wciąż moją ulubioną pisarką. To tyle, jeśli chodzi o ten tag. Naprawdę gratuluję Saśnie tego fantastycznego tagu. Ja ze swojej strony chciałabym nominować Madzię Getbooki, bo nie wiem, kto jeszcze tego tagu nie robił. Wiem, że Madzia nie robiła i chyba nie została nominowana przez nikogo. I nominuję również siostry zaksiążkowane, chociaż one chyba były już nominowane. Niemniej jednak druga nominacja im nie zaszkodzi. Te wszystkie kategorie macie pod filmem i jestem ciekawa w ogóle Waszych ulubionych bohaterek, które pasują do tych kategorii. A szczególnie jestem ciekawa tej trzeciej kategorii, czyli bohaterki, która Was inspiruje. Mam nadzieję, że ten tag Wam się podobał. Widzimy się w kolejnych filmach, w kolejnych odcinkach. Cześć!